Pokażę Wam fajne rzeczy, które możecie kupić w Sinsaju do terapii. A zaczęło się to od tego, kiedy zobaczyłam te takie wielkie klipsy, które mogą służyć do terapii ręki, bo one nie są też wcale takie łatwe do naciskania. Rzeczy do ćwiczeń, tutaj taki wałek, ja używam takich wałków terapii, ale gładkich. To jest super, bo tutaj można wrzucać różne, nie wiem, na przykład klocki i dziecko ma rozpoznawać po dotyku, bo rączka dziecka się tam zmieści. Naprawdę bardzo fajne. I nawet takie klocki też później zobaczycie, też będą na dziale dziecięcym. Nie wiem, z czego to jest stworzone, jakiegoś dziwnego materiału i do czego to się wykorzystuje, ale to jest takie milutkie, to się aż chce dotykać. W wodzie pewnie to, nie wiem, może zwiększa swoją objętość, nie wiem, bo ja pierwszy raz to widzę, ale to było mega fajne. I zobaczcie, 4 zł takie fajne gąbki, które można wykorzystać i z wodą, i do tablicy, i do malowania farbami, naprawdę mega fajne. To jest do czyszczenia pędzli, ale to też jest takie fajne, sensoryczne, 5 zł tylko, a można się fajnie masować, można też po tym chodzić gołymi stópkami. Nie wiem, do czego można to wykorzystać, ale po prostu bardzo słodkie są te miseczki. Tutaj w promocji 20 zł, ale nie wiem, czy to jest warte 20 zł. To jest coś takiego dla zwierząt, coś tam się robi po tym ze zwierzętami, ale może to też służyć jako taki panel do sensorycznej ścieżki. Ja takie piłki wykorzystuję do wielu różnych ćwiczeń, ale te są takie, wiecie, no pantera. To jest forma do pieczenia chyba, ale można wykorzystać naprawdę do segregowania, do przenoszenia szczypcami, a tam zobaczycie kocia łapka, to chyba tam są właśnie szczypce. O, tu, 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 tu chyba są właśnie takie, a nie, to była łyżka i widelec. No, ale widzicie, że są różne rzeczy. No jeśli chodzi o zabawki, to też dużo było, bo zbliża się Dzień Dziecka. Tam były takie oldschoolowe rybki, tu jest taki gniotek z takich kulek. Tu mamy właśnie fajne klocki, zobaczcie, tylko 13 zł, a o te mi chodziło, że do tamtego pudełka z cytryną można wrzucać. Jeśli wkurzył Was ktoś, kto ma dziecko, to możecie temu dziecku kupić flet. <laughs> I słuchajcie, to jest akurat must have, bo popatrzcie, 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 co ja ze sobą mam. Miałam swoją starą torbę na laptopa, uwielbiam ją, tak, jest zniszczona, ale dlatego, że mi kilka razy wypadła na chodnik. Naprawdę polecam te torby.